Pozycja cztery tysiące czterysta czterdzieści dwa jest to najładniejszy ort Jerzego Wilhelma, jaki dotychczas mieliśmy w ofercie. Piękna, mennicza moneta w delikatnej, urokliwej, seledynowej patynie z wyraźnym, menniczym lustrem tła. Orty te, czyli orty pruskie z polskiego lennika właśnie, Fryderyka Jerzego Wilhelma, bite w Królewcu, są ortami chętnie zbieranymi przez polskich kolekcjonerów ortów, ujętymi, ortami ujętymi w referencyjnym katalogu na te orty, katalogu Igora Szatalina, co przysporzyło im właśnie popularności w Polsce. Właśnie z, z tych dwóch powodów, że są związane z Polską, a także, że są ujęte w tym katalogu. Piękna, mennicza sztuka, bardzo rzadka w takim stanie. Pozycja numer cztery tysiące czterysta czterdzieści dwa, cena wywoławcza pięćset złotych.